Moi drodzy, czy zastanawialiście się kiedyś, jak to jest być najlepszym piłkarzem na świecie? Jestem przekonany, że duża część z Was w dzieciństwie albo wciąż chciałaby zostać profesjonalnym piłkarzem. W sumie to ja mam dzieciństwo już dawno za sobą, a dalej chcę być piłkarzem. Ale nic straconego, bo mam na to sposób! Dzięki tak cudownej grze jak Stumble Guys, moje marzenie cały czas może się spełnić. Ponieważ dzisiaj nie pierwszy i nie ostatni raz, ale za to najbardziej profesjonalny raz będę się wcielał w rolę prawdziwego piłkarza. Przed wami w dzisiejszym odcinku prawdziwy piłkarski challenge w Stumble Guys, w którym to, że akurat gram Cristiano Ronaldo, jest najmniej ważne. Dlatego koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca i oczywiście zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie zobaczyć więcej różnych wyzwań, różnych challenge'y, nie tylko piłkarskich w Stumble Guys. Mordo, zostaw suba, nie bądź paruwa, a będzie gituwa. Il Folcore para terminar, tutaj giereczka jest ciekawa, bo mapka jest bardzo krótka, więc generalnie jak się raz spadnie, można przegrać. Z drugiej strony ludzie bardzo się gromadzą w jednym punkcie, więc można wykosić nawet ze 20 osób naraz i my oczywiście spróbujemy to zrobić w tym momencie. Ej, jedna została wykoszona, to nie jest 20, zdecydowanie, ale najważniejsze jest jednak, słuchajcie, to, żeby przejść, także powinniśmy to mieć, tylko czy ktoś, słuchajcie, mnie jeszcze wykosi, nie wiem, ja slajdem przechodzę na metę, przecinam ją, więc jest dobrze, no patrzcie, ta gierka, no nie wiem, słuchajcie, czy ona trwa pół minuty, wydaje mi się, że nie. Ale mamy rundę terminadę! No i dobrze, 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 słuchajcie, to jest oczywiście nasz cel. Tak jak UPOP 10, UPOP 10, będę się na niego czaił. Dobrze, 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 dawajcie jakąś giereczkę, gdzie będzie można przyświrować jakąś piłeczkę. Najlepiej piłeczkę, ale może być cokolwiek innego, tylko żeby było dużo miejsca, nie wiem, jakiś Jungle Roll na przykład byłby spoko. Nie wiem, słuchajcie, co by było spoko. Cokolwiek dajcie. Lost Temple! Czy Lost Temple jest spoko? No, jako tako git. Dobra, spróbujemy oczywiście. Jest potężna kula, jest potężna piłka, także może być naprawdę, słuchajcie, bardzo ciekawie. Oj, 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 oj! Jagonado, Jagonado, dobra, okej, nie wiem, jak ja to zrobiłem, nie wiem, jak ja to przetrwałem, ale mam to, mam to, mam to, mam to. Oczywiście, słuchajcie, tutaj mnie gonią te wszystkie niefajne rzeczy. Teraz robię ciach, teraz robię ciach, teraz robię ciach, jest dobrze. Jest dobrze, póki co! Okej, tylko że tutaj też jest naprawdę sporo osób, także to mi się już nie do końca podoba. Ale oczywiście ogarniamy temacik. Dobrze, udało mi się to przetrwać, nie wiem, jak ja to zrobiłem, ledwo co. Okej, okej, i patrzcie, UPOP 10 tutaj jest. Czy ja tutaj zdążę wskoczyć? Zdążę, zdążę, prawie zdążyłem, a prawie nie zdążyłem. Dobra, jeszcze to mnie, słuchajcie, rozwala, teraz sobie ciach, wykoszona została i przechodzę przez metę. Nie dość, że przechodzimy, to jeszcze została wykoszona jedna osoba i właśnie o to chodzi. Dobrze, słuchajcie, mamy w takim razie finał. Ronda terminada i pytanie, słuchajcie, czy ten puchar jest u mnie zasłużenie za bycie najlepszym piłkarzem w Stumble Guys, czy też nie?
No ja oczywiście będę walczył o to, żeby był zasłużenie, tylko dajcie dobrą gierkę, dajcie dobrą gierkę. Nie wiem, blok dasz coś w tym stylu. Laser Tracer! No dobra. Dobra, Laser Tracer zdecydowanie jest gierką, która jest dla mnie ok, tylko czy ja dam radę tutaj wykosić choć jedną osobę, bo na początku emotki nie działają, a później może już być ciężko. Dobra, robimy ciach, wykoszony, mordo, jak trawa, zostałeś wykoszony w tym momencie. Okej, tutaj, nie, okej, dobra, jestem, dobra, oni się już na mnie czają, oni się już na mnie czają, kolejna osoba wykoszona, let's go! Tak to ma, słuchajcie, wyglądać. Dobra, już nie koszę ludzi. Już nie koszę ludzi, bo oni też się na mnie czają. Patrzcie, jak to jest zadyma. Każdy siebie nawzajem kosi. Ja wiem, że ten upap chce mnie totalnie zjeść. A ja chcę to po prostu, słuchajcie, wygrać. Więc ja tutaj już nie będę ich kosił. Let's go, let's go. Tylko pytanie, czy oni będą mnie kosić, bo myślę, że to jest możliwe. Dobra, trzy osoby odpadły. Ta królewna Śnieżka się na mnie czai, bo ja ją wykosiłem. No serio, słuchajcie, ona ma ból dupki troszeczkę. Ale dobrze, no nie dziwię się, no ona po prostu nie wie, że ja wykonuję piłkarski challenge. Wiadomo, o co chodzi. Dobra, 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 dobra. Mamy to, mamy to. Jesteśmy, słuchajcie, jakby na podium. Na podium. Nie, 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 nie. Dobra, mamy to. Let's go! Let's go! Let's go! La Papitas Bravas! Dobrze, słuchajcie, to było naprawdę dobra. O, i co? I co, gościu? Oj, oj, oj! Ej, ja nie wiem, jak ona to przetrwała, ale to jest naprawdę, słuchajcie, dobra zawodniczka. Okej, ja robię tutaj ciach, ja robię tutaj ciach i mamy z nią, słuchajcie, finał. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Ciach, ciach! Wykoszona została! Uhuhu! Nie, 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 nie! Nie! Moi drodzy, niestety nie udało się wygrać tej areny, ale była naprawdę, naprawdę emocjonująca. No i przede wszystkim udało się kogoś wykosić, także zaliczony challenge. Lore Flip, Kore Para Terminar. Tutaj może być dosyć ciężko wykosić ludzi, no ale dobra, spróbujemy się na nich przyczaić. Dobra, ciach, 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 ciach. Okej, tutaj oczywiście, słuchajcie, się robi ciach, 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 ciach. Ej, no nie wskoczyłem! Dobra, no to mam, słuchajcie, już po gierce. No serio, przyblokowali mnie. Wiecie, co chciałem zrobić? Na pewno dobrze wiecie, o co mi chodziło, ale po prostu oni mnie przyblokowali. Dobra, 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 dobra. Czy ja chcę go wykosić? Słuchajcie, no nie, nie, ja wolę nadrobić, tak? Ja wolę przejść, niż tutaj powykaszać ludzi. Dobra, teraz robimy oczywiście, słuchajcie, bardzo dobry trik. Nie, żeby tylko przetrwać, dobra, przetrwałem! Let's go, let's go! Nawet młot mnie, słuchajcie, nie dosięgnął. Okej, Alexa, gaz, dajemy gaz, gaz do dechy. Dobra, dobra, no patrzcie, słuchajcie, jaki comeback tu się zrobił, słuchajcie, że takie rzeczy tutaj się wyprawiają. Dobra, robię ciach i nie, nie wykoszony. Nikt nie został wykoszony. Jeszcze raz, słuchajcie, ciebie muszę wykosić. Ciebie muszę... Dobra, wykosiłem jednego gościa, wykosiłem jednego gościa, przechodzę. Zaliczona arenka. Najważniejsze jest to, że ktoś został wykoszony. Szkoda, że nie ten Messi, bo tam był Messi, także musimy go wykosić. Oczywiście mamy Cristiano Ronaldo. Dobrze, dobrze, dobrze. Gdzie jest ten Messi? To nie jest na pewno Yty Mini Brr. To na pewno nie jest Biba 444. Także Lucky Yeti, czy to ty? Ej, dlaczego ci ludzie nie przychodzą? Dobrze, mamy rundę terminadę i dzięki temu możemy zobaczyć, kto jest Oj, nawet stanął koło mnie. Mytynomo i też ma daba. Ej, no słuchajcie, to jest naśladowiec. Naśladowiec? Naśladownik? Nie wiem, słuchajcie, on kopiuje po prostu, kopiuje Maciocha. Dobra, Siguente.
Siguiente, trzy kropeczki. Pytanie, słuchajcie, dajcie piłkę. Proszę, dajcie piłkę, to jest piłkarski challenge. Musi być piłka. Musi... Captura las Banderas! Blisko. To jest praktycznie, słuchajcie, piłka. Czy uda mi się zrobić Rocket Rumble? Jestem z Messim! Tak, let's go! Jestem, no dobrze, no to słuchajcie, kurde, gdyby to była piłka. A ja go nado la partida! Gdyby to była piłka, to takie rzeczy tutaj by się działy. Dobra, a wiedziałem, słuchajcie, że tu się dzieją takie rzeczy. A co, bombeczka leci? Nie macie gościu, nie macie gościu. Dobra, ja sobie przychodzę tutaj, fajnie, fajnie, fajnie. Nie! Co? Dobra, żyję, żyję, przeżyję to! <laughs> Haha, a tamten gościu nie przeżył. Let's go! Wygrywa... Nie, my przegrywamy. Dobra, bombeczka sobie leci, ciach. Gites majonez, okej, na spokojnie. Teraz leci sobie bombeczka. Można wykosić ludzi! Nie, nie wykosiłem, nie wykosiłem, ale dobrze, najważniejsze, pamiętajcie, jest to, żeby jednak wygrać tutaj. Dobra, został gościu wykoszony. Kolejny, kolejny leci O nie, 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 nie. Dobrze, dobrze, przeżyłem to. Teraz chodź tu, muszę ich wykosić, słuchajcie, muszę ich wykosić. Patrzcie, biegają za mną, to akurat bardzo dobra. Dobrze, wykoszony został! Zaliczona arenka, ciach! I dostałeś w półbie. Ej, dobra, bo my strasznie srogo przegrywamy. 8-3, no ale patrzcie, już jednak kilka osób tutaj absorbuje, ja absorbuję, no nie? 3. Jak to jest? Słuchajcie, jeżeli to są 3 osoby z ich teamu, a my przegrywamy 10-2, o co chodzi w tej grze? O co chodzi w tej grze? Ja robię wszystko, co mogę. Ej, naprawdę, czy ja gram z botami? Nie no, serio, no ja gram z botami po prostu, słuchajcie, no to tak nie może być. Dobra, dawaj gościu, chodź tu, wykoszony zostałeś! Okej, kolejny, ej, serio, ja ich strasznie oram. Ja ich strasznie, słuchajcie, oram. Dobra, 6-3, 6-3. Coś się zaczyna poprawiać, coś się zaczyna poprawiać, tu strasznie, nie, proszę nie spadać, proszę nie spadać, dobrze, przetrwałem, 7-4, 7-4, jest coraz lepiej, ej, gościu mnie wykosił, gościu mnie wykosił, proszę mnie tak nie wykaszać, bo ja cię wtedy rozwalę, ej, spadłem, 8-4, nie wiem, słuchajcie, czy tę sytuację da się uratować, ale moi teammateci to są takie krowy, takie boty to są, że w ogóle, no patrzcie, co on robi. No patrzcie, co ten gościu robi. Dobra, teraz tak, ciebie gościu wywalamy, poczekajcie. Nie! No jakim cudem! Spin go round, core para terminal. No i tutaj dla moich przeciwników nie tylko będzie przeszkodą to, żeby im się nie zakręciło w głowie, ale także, żeby nie zostać wykoszonym. Oczywiście, słuchajcie, otwieramy licznik wykoszeń. Może nie na tych taśmach, które się, słuchajcie, ruszają, ale tutaj już na spokojnie można. Ciach! 4 osoby naraz! 4 osoby naraz wykosiłem w moim pierwszym tym, okej. Dobra, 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 żeby, słuchajcie, to jeszcze przejść, bo się tak strasznie podjarałem, ale dobrze, dobrze, dobrze. Teraz zrobimy, słuchajcie, ciacha. Tutaj zrobimy ciacha i lecę go, lecę go, teraz ciach! Wykoszona kolejna osoba, to już jest 5, słuchajcie, 5 na jednej arenie. Naprawdę bardzo przyzwoity wynik. Ej, gościu, ty byłeś w Zamościu? Ej, naprawdę bardzo dobrze to zrobił. Dobra, teraz słuchajcie, jeszcze ciach! Kolejna osoba wykoszona. 6 osób na pierwszej arence Spin Go Round. Ej, naprawdę, słuchajcie, to jest dobry wynik. Widać, że Cristiano Ronaldo mnie wspiera! Oj tak, zdecydowanie. Dobra, jest tutaj Leo Messi, także teraz będę się czaił na Mat 8 XSDG.
To jest, słuchajcie, mój główny rywal w tym turnieju, no bo, no wiadomo, słuchajcie, no jakby to powiedzieć. Wiadomo o co chodzi, ale dobrze, słuchajcie, 6 osób na pierwszej gierce, no to naprawdę może być dobrze, jeżeli tylko uda mi się utrzymać to tempo, to by było łącznie 18 osób. Nie, no dobra, to jest niemożliwe, słuchajcie, no w finale na przykład to jest praktycznie niemożliwe, żebym aż tyle osób wykosił, ale dobrze, Icy Heights, tutaj się zaczaimy, słuchajcie, na tym wąskim przejściu będę się czaił na ludzi, jeżeli tylko mi się, jakby wiecie, uda to ogarnąć. Dobra, let's go, let's go, let's go, tutaj, żeby, słuchajcie, dobrze wyskoczyć. Ciach! Nie! Dobrze wskoczyłem, dobra, dobra, dobra. Na razie, słuchajcie, nie będę ich kosił. Na razie nie będę ich wykaszał, bo to mi tylko, wiecie, mi kasa sukasa. Dobra, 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 jestem drugi. To jest bardzo dobra pozycja. Ten ninja, no on już raczej go, słuchajcie, nie dogonimy, ale patrzcie, co się dzieje w tym momencie. Ja robię ciach, ja robię ciach, ja robię ciach! Wykosiłem! Dwóch wykosiłem, dwóch wykosiłem. Let's go, let's go, let's go. Dobra, słuchajcie, póki dwóch wykosiłem, to lecimy. Lecimy, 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 nie śpimy, teraz robimy ciach, ciach, ciach i oczywiście przechodzimy dwóch wykoszonych. No nie jest to wynik taki jak wcześniej, ale Mat 8XSDG może mieć problemy z Nie, nie, nie gadajcie, że on przejdzie. On przejdzie! Jaki comeback zrobił Leo Messi, ale to dobrze, ronda terminala. Lecimy do półfinału. Nie, to był półfinał. Lecimy do finału, gdzie? Słuchajcie, jeden cel jest. Tylko jeden. Nie będę chciał wykosić wszystkich. Będę chciał wykosić tylko Messiego! Cristiano Ronaldo! Ale oczywiście na następną gierkę Paint Splash! Uhuhu, no dobra, ważniejsze jest to, czy wygrać, czy wykosić Messiego? O, to jest pytanie, słuchajcie, dobra, ciach! Let's go, nie zastanawiamy się, dobrze, oni wszyscy, słuchajcie, tutaj lecą, ciach, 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 teraz robimy, słuchajcie, ciach, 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 okej, okej, póki co jestem, słuchajcie, na prowadzeniu, więc nie wiem, czy chciałbym, słuchajcie, to prowadzenie oddawać, ale w tym momencie już nie jestem na prowadzeniu, więc go wykosiłem, let's go! O, to właśnie chodzi, dobra, dobra, nie! Co ja zrobiłem? Macioch utrzymał się, utrzymał się, co prawda, słuchajcie, no i, no straciłem pozycję, ale tutaj postaramy się, słuchajcie, ją szybko nadrobić, ciach, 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 okej, tutaj sobie zrobimy ciacha, szacherbacher, oczywiście, słuchajcie, jest gites, majonez, tutaj sobie zrobimy raz, let's go, let's go, let's go, let's go, moi drodzy, nie! <laughs> Chciałem go wykosić, ronda terminada, to była naprawdę bardzo dobra rundka, no ale Sergio ją wygrał. Dobrze, teraz spróbujemy troszeczkę innego skina, mam nadzieję, że Cristiano nie poczuje się bardzo urażony, bo mamy Leo Messiego, czyli oczywiście jego rywala największego, ale to jest mój stary skin, z którym bądź co bądź, ale jestem troszeczkę zakumplowany, no bo wiecie, no stara miłość nie rdzewieje, także ciach! No nie, no nie udało mi się wykosić osoby, bo ja serio, słuchajcie, nie potrafię zrobić takiego długiego tego slajdu, wiecie o co chodzi, żeby on trwał te pół roku świetlnego, nie wiem, uderzyłem dwie osoby naraz, wpadłem do farby, to się, słuchajcie, może nie udać. Dobra, wiecie co, ja już nikogo nie koszę, ja już nikogo nie koszę, po prostu muszę to przejść, bo to będzie, słuchajcie, wstyd, jeżeli ja odpadnę w pierwszej giereczce, to będzie straszna lipka, cholipka. Dobra, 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 teraz sobie przechodzimy tędy, teraz sobie oczywiście przechodzimy tędy, czy tam jest, słuchajcie, 16 osób? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, chodź się, Uuu, Jak ja to zrobiłem? To było strasznie dobre! To było strasznie dobre, przechodzę. Klasyfikado. Tam, nie wiem, czy wykosiłem jakąś osobę. Nie no, chyba wykosiłem. Na pewno uderzyłem. Nie wiem, słuchajcie, czy wykosiłem, ale dobrze. Nie jest to istotne, bo mamy Rodę Terminadę. I Messi... No póki co Messi to tak sobie bym powiedział, no tak, wiecie o co chodzi, ciężka sprawa dla niego, ale dobrze, no oczywiście musiał się rozgrzać, tak? Cristiano był tutaj rozgrzany. Dobrze się z nim znamy, a Messi tak z marszu musiał wejść, więc się nie dziwię, że taki, wiecie, troszeczkę zastygnięty był. Tak czy siak, Siguiente! Pytanie, co będzie teraz? Floor flip, okej, nie, to jaki floor flip? Pivot push, pivot push to jest dobra giereczka, no tylko wiecie, no to jest półfinał i teraz patrzcie, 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 wszyscy lecą na prawo, wszyscy lecą na prawo i tutaj mógłbym wszystkich wykosić, także spróbuję to zrobić, dobrze, wykosiłem chyba ze 3 osoby, hu, hu. Bałem się, że po prostu to mnie Oj, dobra, dostałem, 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 ale lecimy, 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 oczywiście nie śpimy, let's go, let's go, let's go, let's go, tutaj wskakuję sobie w taki sposób, tutaj wskakuję sobie w taki sposób, jest dobrze, ej, zostałem wykoszony, zostałem wykoszony, nieuczciwie, niesprawiedliwie, no nie, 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 dobra, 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 słuchajcie, cały czas możemy... Nie! Humble Stumble Gore Terminal i to jest bardzo dobra gierka, ponieważ, słuchajcie, mamy Messiego, ha, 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 ale jest Cristiano Ronaldo obok mnie, kto by się tego spodziewał? Epickiego pojedynku, no zobaczymy, słuchajcie, jak Cristiano Ronaldo śmiga, zobaczymy teraz, jak sobie Messi śmiga, także lecimy sobie tutaj i teraz robimy, nie, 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 okej, żyję, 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 mam się nie najlepiej, ale... Czy ja zaczynam od początku? Nie, zaczynam tutaj, więc jest git, dobra, przejdę sobie tutaj, nie, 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 Messi, co ty wyprawiasz? Messi, mordo, ty moja, przecież my w ten sposób nie przejdziemy, no nawet jakiś Seba Clown pewnie przejdzie przed nami. Dobra, ciach, wykoszony, słuchajcie, został jakiś ziomek, poziomek, ja zostałem również, słuchajcie, wykoszony, ale mam się dobrze. Czej, no przejdziemy to, słuchajcie, czy my będziemy ostatni? Czy ja jestem ostatni, który przeszedł? Tak jest! Ale osoba została wykoszona, więc challenge zaliczony jak najbardziej. No kurczę, no Messi, no mam nadzieję, że teraz Messi weźmie się w garść, tak? Załóżmy, że to była pierwsza rozgrzewkowa gierka, on musiał, wiecie, dogrzać się, rozgrzać i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo prawdopodobne, ale teraz Messi masz wejść na wysokie obroty, bo Cristiano Ronaldo mnie nie zawiódł ani razu, więc no jeżeli ty mnie zawiedziesz, no to wiesz, o co chodzi. Wyjazd oszukańcy i tyle. Dobra, Paint Splash! Dobra, ciach, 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 ciach. I tutaj można, słuchajcie, łatwo przegrać, ale można też łatwo wygrać, także ja bym sobie zrobił, patrzcie, ciach! Let's go! I już jestem na prowadzeniu. Ciu, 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 pa, pa, pa. Dobra, dobra, chyba jednak nie jestem na prowadzeniu, ale postaram się tutaj wykosić. Wykosić Bambino! Cioch! Dobra, wykoszony! Na farcie! Nie wiem, serio, to nie był najlepszy wślizg w moim życiu, a nawet to nie był drugi ani trzeci najlepszy, ale patrzcie, Cristiano Ronaldo jednak jest przede mną, także postaram się go wykosić. W tym momencie chciałem go wykosić. Dobra, skaczę sobie tutaj, teraz sobie skaczę tutaj i jestem pierwszy na mecie! Proszę państwa, szybka pompa, szybka pompa. Ej, no nie, nie, nie gadajcie, że tu 8 osób będzie przede mną. Dobra, Messi, dawaj, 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 let's go! Mogłem jeszcze spróbować wykosić ludzi, ale pomyślałem, kurde, Messi, jesteś pierwszy, weź się spompuj, spompuj tego bica, żeby było fajnie na zdjęciach. Dobra, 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 mamy, słuchajcie, finał.
No i Canotta, patrzcie, jest ER Canotta, prawie jak Eric Cantona, to też był taki piłkarz bardzo znany, ale troszeczkę starszy. Tak czy siak, mamy finał Space Race, no i powiem wam tyle, najważniejsze tutaj będzie wygrać. Czy finał był na środku? Nie wiem, wydaje mi się, słuchajcie, że ten błąd, on już chyba nie działa, albo po prostu nigdy tak naprawdę nie działał. Dobra, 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 nie wiem, jak ja to przeniknąłem, nie wiem, jak ja to przeniknąłem, ale mam przypał, straszny przypał z Messim, nie, no słuchajcie, ja po prostu z Messim się już nie dogaduję chyba tak samo, no bo patrzcie, co tu się wyprawia, no nie, no on jest za wolny. Ja jestem ostatni, ej, serio. Moi drodzy, ja jestem ostatni. Przeze mnie czy przez skina? No to jest kwestia dyskusyjna. Ale serio, no troszeczkę tam sfailowałem. Teraz mnie jeszcze te kamienie będą gonić. Weź kamieniu. Wyjazd! Dobra, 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 lecimy. Nie wiem, słuchajcie, co by się musiało stać, żebym ja mógł to wygrać. No bo po prostu ziomale są znacznie dalej. Ale lecimy, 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 lecimy. Dobra, tutaj oczywiście przeskakuję sobie w taki sposób. Teraz oczywiście przeskakuję sobie w troszeczkę taki szybszy sposób. No i dobrze, oni już przechodzą przez te rury. Ja jestem jedną rureczkę do tyłu, więc myślę, że może być dosyć ciężko. No i moi drodzy, nawet nie wiem, gdzie był koniec. Moi drodzy, specjalnie dla was na koniec 10 epickich You got a Fortunat. Dobra, no i zaczynam, słuchajcie, od Paliona. No Palion, mordo, ty moja, no i... No nie wiem, słuchajcie, no ja bym chciał jakiegoś fajniejszego skina, na przykład jakiegoś... Nie, nie, no dobra, to już to jest Palion, tylko że owinięty papierem to, ale to bym jeszcze gorzej! Masakra, dobrze, słuchajcie, no pingwin przynajmniej jest spoko, jest fajny, ale to nie są skiny, na które polujemy, wiadomo, że nie, ale mamy... Tak, Legendario, tak, tyle. Tyle brakowało do Legendario, ale może teraz, słuchajcie, będzie coś specjalnego, specjalnie dla widzów. Nie, no słuchajcie, no to ja mam rączki tutaj, to nie jest moja wina. Ej, znowu Palion chciał nam się na odcinek wbić. Oj, ty gościu, ale moi drodzy, dobrze, dawajcie coś dobrego, legenda... Te, legendario, mhm. Nie no, słuchajcie, jeżeli z 10 epickich spinów będzie 10 epickich skinów, to mi chyba łeb wybuchnie. Takie rzeczy się chyba jeszcze, słuchajcie, nigdy nie działy. Nie wiem, czy kiedykolwiek miałem z 10 epickich spinów, wiecie, żadnego lepszego niż epickie, no to jest chore. Dawajcie Legendario, tak, Legendario. Tak jest, słuchajcie, udało nam się to zrobić!